Witam. Na tym filmiku chciałbym Wam pokazać, jak wpadłem na pomysł. Już w części tych okien to zrobiłem, a mianowicie to, jak uszczelnić w miarę ten ciepły parapet. Po prostu nie jest ta wszędzie piana ta, nie wypłynęła. Nie wiem, czy wy widzicie, czy nie. W każdym bądź razie najgorsze punkty to są w tych rogach i tak samo na górze. Na górze mam już zapianowane, to zabrakło mi piany wcześniej, ale o coś mi rozchodzi. O to mi się rozchodzi, żeby jak najmniej uszkodzić ten ciepły parapet. No i wpadłem na ten pomysł, bo próbowałem taką końcówką, tak szczerze mówiąc. Ona tam po części wejdzie, ale yy, też uszkodzi nam ten, że tak powiem, parapet. No i wpadłem na pomysł, ja już wcześniej zrobiłem, mianowicie igła. Pójdzie to? Zobaczymy. W każdym razie ja wiem, że już pójdzie, bo już robiłem, postanowiłem zrobić drugą. I tak, mianowicie bierzemy końcówkę do silikonu. A druga rzecz jest taka, że ona czasami z tego mm, pistoletu, jak go ją włożymy, no lata, przechyla się, jest niewygodnie, nie? No i tak, mianowicie, o co robimy? Yy, na pewno trzeba by było zamontować jakoś tą igłę, ale ta igła nam tutaj nie wchodzi, nie? W ten akurat wchodzi. Możemy też tam z taśmą związać, ale to na długo nam nie, yy, nie starcza. Próbowałem, wiem, bo próbowałem, nie? Jak to mówią. Delikatnie podtapiam tą końcówkę z tego, yy, z końcówki z silikonu. Trochę przygniotę. O. Coś tu nam... A, bo to było już użyte. Dobra, idę, z, wezmę nową. A mianowicie, yy, najważniejsze jest to, żeby tą, co mocujemy do tuby silikonowej, Przyciąć to tak w miarę. Za bardzo tego rantu, żeby ten rant też został, on będzie nam pomagał. Zaraz później powiem dlaczego. Yy, tak. Yy, przypalamy delikatnie, bo ta nam, ta igła, ona nam nie wejdzie. Oczywiście trochę ją robi się plastyczna. Wkładamy na siłę, wkręcając. Sprawdzamy, czy nam powietrze przechodzi. Dobrze. No i tak. Ja tu miałem yy, trochę przykrótko, szczerze mówiąc. Yy, tą termokurczkę mamy. Tą termokurczkę miałem trochę, trochę przed krótką. Postanowiłem, że damy jej trochę dłużej. Damy ją dłużej. No i trzeba ją zamontować. Przycinamy termokurczkę. Mamy przyciętą. Naciągniemy jeszcze bardziej. Można opalarką, można czym innym. Możemy jeszcze zastosować tą końcówkę, tylko ją trzeba by było przyciąć. Termokurczkę dalej skręcamy. Też mi się, mi się wydaje, że da to rezultat. Oj, dzisiaj latają jak wściekłe. Nie wiadomo czemu. I zauważyłem, że to e, wojskowe śmigłowce. Termokurczkę przypalamy. Możemy to zrobić, tak jak mówiłem, opalarką, żeby ona nam tutaj się trochę ścisnęła. Ten rant, co mamy na tej y, strzykawce, też, y, że tak powiem, nam pomaga.
Nie wiem, czy wejdzie, no, ale dobra, może być. Tutaj jeszcze, może. I teraz jak już mamy, to możemy włożyć sobie to głębiej, przelecieć, oczywiście trzymając tutaj, i ta piana nam wyjdzie, uszczelni, możemy ją głębiej. Czym dłuższa ta igła, to jest igła lekarska, możemy zastosować do igły wety, do, że tak powiem, weteryna, mm, źle mówię, co weterynarze używają do świń, krów, do zwierząt, nie? No i można ją spokojnie wcisnąć, nie niszcząc, tak jak tutaj było widać, bo tutaj było w ten sposób to zrobione, że była wciśnięta do pewnego momentu, gdzieś tak dotąd. Wciśnięta ta piana, wyciąga, wyciągając, yy, też była wciskana, no i ta piana wy, wyszła i tak dalej, nie? Ale co najgorsze mamy w tych miejscach. W tych miejscach yy, najmniej piany. Ja już zauważyłem na innych oknach, najmniej piany jest wciśnięte, nie? Tak samo tutaj między oknem a parapetem, ciepłym parapetem, a między parapetem a yy, ścianą. Tak samo na samym, na samych rogach okien. To samo się dzieje. Po prostu jak wciskałem tą pianę, ona szła, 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 szła i do pewnego momentu aż wyszła. Dobra, to już mamy. No i co robimy dalej? Tutaj jeszcze możemy podgrzać. No ta kur-, termokurczka nam tutaj wiązała. Może jeszcze wezmę, spróbuję. Tylko nie wiem, czy mi tutaj przejdzie. Musiałbym jakoś pokombinować. No ale to dobra, mniejsza z tym. Yy, jak się zapcha, jest możliwość, yy, że tak powiem, bo już próbowałem na tej, po prostu ta cała yy, igła była zapchana. Cieńszy drut. Ja to wziąłem drut od spawarki, od migomatu, że tak powiem. Tam nie pamiętam, czy to był zero sześć czy zero osiem yy, drut. Czym grubsza ta igła, to tym lepiej dla nas, nie?
Yy, no i yy, udało się przepchać. Trochę delikatnie yy, czyścika w środek. Z jednej strony, z drugiej strony idzie, nie ma problemu. Ja ją później yy, gdzieś indziej zastosuję. Dobra. Co dalej? Wkładamy sobie, tylko muszę sprawdzić, czy idzie piana. Dobra. Piana nam idzie, nie bez problemu. No i wciskamy tą końcówkę do silikonu. Ona aż doszła do tego momentu. Już czuję pod palcami. No ja zaplanowałem sobie to y, taśmą zabezpieczyć. Akurat mam papierową tą taśmę, żeby po prostu nam się tutaj nie ruszała. Powiem Wam, patent jest fajny, dobry. Taśmy nie żałujemy. No akurat teraz to mi brzydko wyszło, ale to nic, to nie przeszkadza. Wcześniej miałem to ładniej zrobione. Ale dobra. No i mamy. Ściśnięta. I zaraz będziemy. Wymieszam to w pianę i do Was wrócę. No i dobra, już mam wymieszaną, można powiedzieć. I lecimy z tą pianą. Pójdzie? Jak obstawiacie? Co się dzieje? Idzie. Można, da się. No i tak. Jak widać, już piana wychodzi.
Nie wiem, czy widzicie. Lepiej by było, jakby to była dłuższa igła, ale akurat nie mam. Można sobie ładnie, spokojnie zapianować. Robiłem to z jednej strony parapetów, z drugiej strony od parapetów, od środka i od zewnątrz. Tak samo wciskałem to pianę w te rogi. Wszystkie tutaj mamy zrobione. Mianowicie tu. Ona nam uszczelni te wszystkie nerwy y, najbardziej istotne, gdzie tej piany nie ma. Gdzieś są pustki, nie? A z tego, co oglądałem na y, różnych testach, jak ktoś robi y, na szczelność y, te okna, sprawdzają szczelne i tak dalej, no to w tych miejscach najbardziej y, było widać, że y, tej piany nie było, nie? Była pustka. No i w ten sposób możemy sobie to doszczelnić, że tak powiem. Dobra, dziękuję za uwagę. Napiszcie w komentarzach, co o tym pomyślę, myślicie, że czy dobry, czy nie. Jak komuś się podobało, łapka w górę, subskrypcję prosiłbym. I tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zdrówka życzymy.